Siemano kolano, dzisiaj opening kart Ninjago! Ja kolano! No i pierwsza karta już musi być otarta, bo e, e, musimy otworzyć. No i zobaczymy, czy tam się skija. Mam nadzieję, czy legenda. Jak nie, to mityk. Amo epic. No i, no i jaka będzie? Pierwsza. No i legendarna. Otula. Druga. Jaka będzie? Mega. A, no to mityczna. Ale y, jak jakiś kolor e, Ninjago, jak jakimś ludku, no to jest ten kolor, no to to jest legenda, amo epicki, amo e, no rzadki, bardzo rzadki, nie wiem. O, maksymalny poziom. Co to też jest? Te, al, te karty są ja O P. Te, to, to jest mityczna. A ostatnia. Nie, epicka. Epicka, ale to nic e, niepewnego. No i będziemy teraz mieć drugą kartę, której niezbyt mi się podoba. Wiecie, bo nie po prostu jest dużo tych kart, no i, no i będzie ciężko je opakować tak długim filmem. No. A jeszcze jest noc, więc jeszcze gorzej. Ale ja stałem jako pierwszy. Więc ja mogę robić odcinek. No, bardzo rzadki, okej. Jest tak le. Epicki, nie no. Jaka potęga tutaj jest. Epicki, no co jest? O, mityk. Dobrze. Mityk, nie. Rzadki, nie no. A to jest Teraz super była do nami, okej. Dobrze, ale jaką skalę otworzę, no to to jest się liczy. Patrzcie, my... Ja nawet nie policzyłem tych kart, a... A ja nie, ile już otworzyłem kart. Ale skąd? E, mityki, mityki są. Jest mityk, chyluczona kolejna kartka. No i jakim kolejnym? Zobaczymy, co będzie. Proszę coś dobrego! Bo cały czas mi się epickie. Tak nie może być. Musi coś być. O, patrz. Coś jest. Widzicie? Coś jest. Aaaa! Nie. No i teraz. Dobra. Ale się opadło. Się opistrzyło. O, mityczna karta. Dobrze. Ja czekam. Nie! Nie! Legendarna! Legendarna karta końcu! Do tylu lat, z kupę lat. A teraz yy, bardzo rzadki. Yy, mityczny. Yy, no, nie wiem, co to jest, ale mi się wydaje trzy niekończności, bo nie, to jest epic. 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 A to, no to to jest też epic. Okej. Kolejną kartę. Czekajcie, ja chwilkę e, idę. Już jestem, bo musiałem ten kosz przynieść. Tam to muszę wyciągnąć, bo to muszę tak robić. Ale e, to przyszedł, ale muszę e, pokinąć główką, bo ja po prostu jem liść.
Patrzcie. Jak taki będę posób otwierać cały dzień? Nie, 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 nie. O, teraz mogę otwierać, ale... Ale tak, no to nie mam siły. Dobra. Mamy. No i pierwsza karta to jest rzadka. Rzadka to jest. Yy, kolejna rzadka. Yy, epicka. Patrzcie, jaka ładna. Widzicie? A tutaj jeszcze mam sporo kart, ale to jeszcze nie koniec, bo jeszcze patrzcie, jak dużo jojo. Jeszcze troszkę nie będzie git. Yy, bardzo rzadka. Yy, legendarna. Nie wiem, co to... Ej, mnie nie chyba. No. Yy, bardzo rzadka. Niezbyt mi się podoba. Hmm. Ale... No. Teraz muszę, żeby pomóc mi. Giatalka! U! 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 Dobra, ty się nie jadałeś. A teraz mam mityczną kartę, czyli też dobrą. E, no, jest, ja nie oglądam tej bajki, ale inną nam. O! E, czarno-biała. Okej. To, to jest e, oryginalna e, łata karta. To jest najlepsza. E, e, jak to się nazywało? E, Rynkona karta. Okej.
A teraz mityczna karta. A teraz skorpionów karta, no. Jest, dobra, jeszcze trzy paczki, no już e, e, może być koniec. Możecie wziąć dżemik albo ciasteczka, bo już szybko się zaczyna robić, bo muszę y, jagać jakiś kolejny film y, czymś innym, ale mam nadzieję, że ktoś mnie uskibuje like, y, łapka w górę, no i jabadaba. A teraz kolejną paczką! Właśnie otwieram. No i co będzie? Co będzie? Co będzie? Co będzie? Co będzie? Nie. A teraz mamy e, mityczną kartę! Co jest? Rzadka. Rzadka. A co to jest? A. Mityczna, dobrze. Bardzo rzadka. Nie no, mamy jeszcze ja karty, a i ile już stało? pięćdziesiąt sekund. Nie, ja... E, trzydzieści pięć sekund, okej. Już ta trzydzieści pięć sekund, ale to mało, bo jeszcze musiałbym grać troszkę, ja muszę jeszcze robić, bo to jest mój pierwszy film, co pokazuje y, karty Ninjago. No i to pierwszy raz już e, nie będzie już tego filmu, ja zawsze, tylko jest ten film. A mówicie, no to będzie ten film tylko. A teraz mamy, e, przepraszam, e, e, jaka ona się nazywa? E, e, maksymalna karta, dobrze. E, mi, legendarna, dobrze, dobrze, legendarna, legendarna rzadka. I tylko jedną e, paczkę.
Więc już krótko e, ta, ten film. No i zobaczymy, co będzie tej karty. Jak nic niedobrego, no to ja nie wiem. Ja chodzę w filmiku. Jak nie będzie legendy, to ja chodzę w filmiku tego. O, patrz, jak już ładnie się prezentuje. No przecież to on... O! O! Sól! Sól! A teraz mamy epicką, legendarną kartę. W końcu ja to czekałem. Nie będę opuszczał tego filmu jednak. Eee, mity, e, epicka. Co jest w ogóle? No, e, mityczna. Mi, legendarna. Mityczna. No już to koniec. Nie ma, nie mam e, kart, więc pa, już e, widzimy się później.